Witam, nazywam się Jolanta Rudzka-Gowda, jestem hipnoterapeutą klinicznym i swój fach wykonuję od dwa tysiące piątego roku i zostałam wyszkolona przez światowej sławy hipnoterapeutkę Valerie Austin, która zajęła się tą profesją, ponieważ miała wypadek samochodowy i hipnoterapeuta wyleczył ją z amnezji. To ją skłoniło do tego, żeby zająć się tematem, praktykować hipnoterapię i wyszkolić hipnoterapeutów takich jak ja. Hipnoterapia jest moją pasją i zajmuję się już nią około sześciu lat. Mam swój gabinet na prestiżowej ulicy Harley Street w Londynie, ale również przyjmuję w polskiej klinice polskich pacjentów. Pomagam w takich problemach jak problemy z rzuceniem palenia, problemy z nadwagą, fobie i lęki, i fobie typu lęk przed lataniem samolotami, klaustrofobia, agorafobia. Pomagam w przypadku depresji, a także w przypadku nerwicy i w przypadku różnych natręctw. Również hipnoterapia jest bardzo skutecznym narzędziem w przypadku lęków związanych ze sprawami emocjonalnymi i ze sprawami seksualnymi. Ale powiedziałabym, że te cztery dziedziny, palenie, nadwaga, lęki i fobie oraz niskie poczucie własnej wartości i lęki z tym związane, to są takie, powiedzmy, sztandarowe sprawy, którymi się zajmuję. Chciałabym dzisiaj odpowiedzieć na kilka najczęściej zadawanych pytań na temat hipnozy. Pytań, które zadają mi pacjenci, pytań, które można znaleźć w mediach. Przede wszystkim pierwsze sztandarowe pytanie dotyczące hipnoterapii, hipnozy to jest, czy hipnoza i hipnoterapia, czy są bezpieczne? Moja odpowiedź brzmi po wielu latach praktyki zdecydowanie i absolutnie tak. Ten lęk polegający na tym, że hipnoza jest niebezpieczna, wynika z tego, że w mediach hipnoza jest pokazana jako narzędzie manipulowania innymi albo narzędzie, w którym hipnotyzer na scenie robi z, z kogoś głupca i ktoś na przykład zachowuje się w jakiś nieprzewidziany sposób. Natomiast hip-, hipnoza wtedy jest używana do określonych trików. Natomiast jeśli chodzi o hipnozę używaną w hipnoterapii, hipnoza jest bardzo bezpiecznym narzędziem, które ma na celu wyleczenie pacjenta. Czyli ja wprowadzam pacjenta w łagodny, delikatny trans, w podwyższony stan uważności i przeprowadzam z nim terapię i używając prostych, ale bardzo skutecznych metod, takich jak regresja, hipnoza i N L P, ja pomagam rozwiązać, znaleźć źródło problemu i rozwiązać je w podświadomym umyśle. Czyli jeżeli bym mogła to określić, znajduję błąd w oprogramowaniu w komputerze, znajduję tego wirusa w umyśle i go przeprogramowywuję w taki sposób, żeby, żeby ten program działał w sposób korzystny dla pacjenta. Także to jest pierwsze sztandarowe pytanie. Tak, hipnoza jest bardzo bezpiecznym narzędziem. Druga sprawa, czy, czy hipnote-, hipnoterapeuta jest w stanie przejąć kontrolę nad moim umysłem albo działać w jakiś sposób niekorzystny dla mnie? I odpowiedź moja jest na to taka. Nie, dlatego, że gdybym na przykład pacjentowi za, dała jakąś sugestię, która powiedzmy jutro rano się obudzisz i zabijesz swoją mamę, albo coś takiego bardzo, prawda, drastycznego. Absolutnie nikt czegoś takiego nie zrobi, dlatego że pacjent, klient nie będzie w stanie przyjąć ode mnie żadnej sugestii, która jest niezgodna z jego systemem wartości. Czyli coś, co jest powszechnie uznawane za, za coś złego, szkodliwego, jego podświadomość to odrzuci i szczególnie jego system wartości to odrzuci. Więc absolutnie nie, ja nie jestem w stanie przejąć kontroli nad umysłem pacjenta, nie jestem w stanie zasugerować mu czegoś, co on by zrobił yy, i, i sam tak naprawdę by tego nie chciał, aby to zrobił. Także to absolutnie nie, jest, nie jestem w stanie. Odpowiedź na to pytanie brzmi nie, nie jestem w stanie manipulować pacjentem, jestem tylko w stanie mu pomóc i jestem w stanie zasugerować mu rzeczy, które są dla niego korzystne. Czyli na przykład, jeśli chodzi o pacjenta, który zawsze wybiera jakieś niezdrowe, niekorzystne, tłuste produkty, jestem w stanie mu zasugerować, kiedy jest w trakcie hipnozy, żeby wybierał dobre produkty, zdrowe, organiczne, dla niego korzystne, zgodne z jego metabolizmem. I taka sugestia, ponieważ jest dobra, pozytywna, wtedy podświadomość akceptuje taką sugestię. Także to jest ta różnica. Inne pytanie, które zadają pacjenci, to jest to, czy ja będę, czy ja śpię w hipnozie, czy hipnoza jest stanem snu. Nie, hipnoza nie jest stanem snu. W czasie hipnozy człowiek nie śpi. Co prawda jego ciało może wyglądać, ponieważ jest tak zrelaksowany, jak byłby w stanie snu, ale absolutnie ta osoba nie śpi. Ciało wygląda tak, jakby dany, dany pacjent spał, czy dana osoba jakby spała, czyli głowa może opaść, może być człowiek zrelaksowany, mieć zamknięte oczy, natomiast umysł jest bardzo otwarty, jest uważny i jest w naturalnym sposób podatny na sugestie, jest bardziej receptywny, jest bardziej receptywny. Także chociaż ciało wygląda, jakby spało, to umysł absolutnie nie śpi, a jest bardziej otwarty i jest w tak zwanym podwyższonym stanie uważności. Inne pytanie, jak ja się będę czuć w trakcie hipnozy, w stanie hipnozy? W, w stanie hipnozy nie ma żadnych specyficznych odczuć, oprócz tego, że to jest stan głębokiego relaksu i tego stanu podwyższonej uważności, czyli jesteśmy, to jest stan podobny do śnienia na jawie. Jesteśmy świadomi tego, co się wokół nas dzieje, moglibyśmy otworzyć oczy albo się podnieść z krzesła, natomiast tak naprawdę będąc w tym stanie człowiek jest głęboko zrelaksowany i nie chce mu się tego zrobić, ponieważ to jest dość przyjemny stan. I, i wtedy mamy dobry kontakt ze sobą i ten kanał do podświadomości jest otwarty i jesteśmy receptywni. Więc tak by można w skrócie opisać stan hipnozy.
I inne pytanie, jakie zadają mi pacjenci, to jest, czy będę pamiętać wszystko z tego, co z, z hipnozy. Czy będąc w trakcie hipnozy, w trakcie terapii, czy później będę to wszystko pamiętać. Yy, tak, pamięt, po, po, można pamiętać to wszystko, znaczy najczęściej pamięta się to, co się działo w trakcie hipnozy, ale czasami może być takie uczucie troszeczkę jak ze snem, kiedy na przykład kiedy śnimy, to coś, co się dzieje w trakcie snu, wydaje się takie bardzo oczywiste, jaskrawe i mamy duże zrozumienie tego. I podobnie jest w hipnozie. Kiedy jesteśmy w hipnozie, to mamy pełne zrozumienie tej sytuacji i odczucie tej sytuacji. Kiedy wychodzimy z tego stanu i mija jakiś czas, to tak jakby te kontury się zamazują. I może być podobne odczucie po hipnozie, że w trakcie tego procesu wszystko dobrze rozumieliśmy i pamiętaliśmy, a po wyjściu z tego stanu troszeczkę te kontury się zamazują. Ale ogólnie odpowiedź na to pytanie brzmi, tak powinno się pamiętać to, co się działo w trakcie hipnozy. I niektórzy zadają mi też pytanie, czy mogą się pojawić jakieś wspomnienia lub rzeczy, o których świadomie już nie pamiętam w trakcie, właśnie w trakcie hipnoterapii. I odpowiedź na to pytanie brzmi tak. Czasami nasza podświadomość, czy nasza spychamy do podświadomości jakieś zdarzenia, które były na przykład dla nas niekorzystne, upokarzające, niemiłe i je spychamy do podświadomości i w trakcie hipnozy może się, możemy przywołać te wspomnienia, które, o których chcieliśmy zapomnieć. Więc mogą nam się pojawić wspomnienia, które się zdarzyły, o których wcześniej pamiętaliśmy, ale teraz nie chcemy pamiętać i to się może pojawić. I yy, tak, takie, takie zdarzenia mogą się pojawić. Jeżeli one mają związek z, z danym problemem, to, to wtedy się uwalnia trauma emocjonalna wokół nich, z nimi związana. Innym pytaniem, jakie też często mi zadają pacjenci, jest to, jest takie, że jeżeli jest dana, ktoś jest bardzo logiczny i twierdzi, że na przykład nie będzie w stanie się, że nie ulega łatwo sugestii i że nie, nie ulegnie hipnozie. I w ciągu wielu lat mojej praktyki nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym nie była w stanie kogoś zahipnotyzować. I przypuszczam, że przyczyną tego jest to, że po pierwsze każda hipnoza jest autohipnozą, po drugie dana osoba, która przychodzi na, na, na sesję, na terapię, jest gotowa współpracować z terapeutą, jest gotowa współpracować ze mną i chce się poddać hipnozie i nie ma tego elementu walki o to, żeby kogoś zahipnotyzować, ponieważ dana osoba chce przejść terapię, chce użyć tego narzędzia, jakim jest hipnoza, do tego, żeby uwolnić swój problem, więc tak naprawdę nie ma najmniejszego problemu z zahipnotyzowaniem kogoś. Natomiast jeżeli ktoś będzie się opierał, będzie, będzie miał taką intencję, że nie chce być zahipnotyzowany i tak sobie postanowi, to oczywiście nie da się tego zrobić, ale to nie o to chodzi, żeby z kimś walczyć. Jeżeli ktoś chce poddać się terapii, to po prostu to te rzeczy dzieją się naturalnie i automatycznie, słuchając moich wskazówek, dana osoba wchodzi w hipnozę.
I jeśli chodzi jeszcze o długość sesji, ile sesji jest potrzebnych, to już na samo zakończenie, ile sesji jest potrzebnych w trakcie terapii. Na, jeśli chodzi o rzucenie palenia, to ja jestem specjalistą w technice, która nazywa się rzuć palenie w godzinę i do rzucenia palenia jest potrzebna tylko jedna sesja, jedna jednogodzinna sesja. I to jest technika, która ma już dwadzieścia pięć lat i ma udowodnione dziewięćdziesiąt pięć procent skuteczności na rynku, także to jest jedna jednogodzinna sesja na palenie. Jeśli chodzi o resztę problemów związanych, takich jak na przykład problemy z nadwagą, fobie, lęki, nerwica, depresje i problemy emocjonalne i seksualne, na to proponuję swoim pacjentom co najmniej trzy sesje. Po tych trzech sesjach powinno być już widać wyniki, zdecydowanie. Czasami jeszcze pacjenci przychodzą do mnie na jedną, dwie sesje, ale nie zdarzyło mi się, żebym przyjmowała pacjenta na więcej niż na sześć sesji, czyli to jest dość taka krótkotrwała terapia w sumie. Czyli pomiędzy trzy do sześciu sesji, powiedzmy, góra. Każda sesja trwa godzinę i pomiędzy jedną a, a pomiędzy kolejnymi sesjami jest około tygodnia do dziesięciu dni przerwy, po to, żeby się rzeczy ustabilizowały, po to, żeby pewne rzeczy miały się okazję zamanifestować. I także to jest około, czas terapii jest około trzech do sześciu tygodni. Mam nadzieję, że to wyjaśniło najczęściej zadawane pytania i pomogło w, w, w edukowaniu, w uzyskaniu informacji dla kogoś, kto jest zainteresowany podjęciem takiej terapii. Mam nadzieję, że, że jeżeli ktoś czuje, że hipnoza i hipnoterapia mogłyby mu pomóc, w takim razie zapraszam do gabinetu. Dziękuję.